Za rękę weź mnie, Panie, i prowadź sam, aż dusza moja stanie u niebios bram. Bez Ciebie ani kroku nie zrobię, nie. Stań Ty u mego boku i prowadź mnie. Do serca miłosiernie me serce tul, by zniosło wszystko wiernie i krzyż, i ból. Niech spocznie dzieciem Twoje u Twoich nóg, okaże miłość swoją, Tyś jest mój Bóg. Nie ufam Twojej mocy w najgorszy czas. Ty wiedziesz i wśród nocy do celu nas. Za rękę weź mnie, Panie, i prowadź sam, aż dusza moja stanie u niebios bram.